Mamy tutaj z tyłu już pierwszych kupców. Przyjechali Bułgarzy E trzydzieści sześć. Idziemy negocjować, patrzeć, co nam zaoferują za Passat. Podoba się, podoba. Przyjechali kolejni kupcy. Może w końcu go opierdolimy. Może doniczkę z niego zrobimy. Chuj wie, się okaże teraz. A więc przyjechali po Passata. Eee, już wam pokazuję czym. A no właśnie dopelem. I tak, cena dogadana. Już operacja jest kończona.